Tomasz Słodki, witam Państwa bardzo serdecznie. Marcin Tauber w studiu, szef sieci partnerskiej R S Group. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dwa słowa o sieci.
No ruszamy. Zapraszamy wszystkich z gruntu. Po podpisaniu umowy zostajecie naszymi partnerami od razu.
A skąd w ogóle wziął się pomysł tego, żeby zrobić sieć partnerską dla już istniejących, też istniejących biur nieruchomości? Jak to w ogóle wykiełkowało w twojej głowie?
Kiełkowało to bardzo długo. Powód jest taki, że pracując u kogoś albo w tak zwanym korpo, idziesz na zarząd z przeliczonym, z przeliczoną inicjatywą jakąś tam i albo to obronisz, albo tego nie obronisz. I większość, jak to zwykle w dużej firmie bywa, nie obronisz. I nie mogłem wprowadzić tych moich pomysłów w życie. Tak się podziało, że jestem na własnej działalności gospodarczej i no już ten element obrony robię sam ze sobą. No ja to nazywam kalkulator, mówi prawdę. Jeśli kalkulator się spina, no to tak, zapraszam. Mam mnóstwo pomysłów, miałem, mam i będę miał mnóstwo pomysłów na sieć ogólnopolską.
Ale to generalnie nie jest twoja pierwsza sieć, którą budujesz, bo ty franczyzą w ogóle zajmujesz się od wielu, wielu lat.
Franczyzą się zajmuję od wielu lat. Takim znakomitym projektem, który dał mi bardzo dobrą szkołę, to był Alior Bank, której byłem współ, współtworzącym sieć, no bo takie, takich, takich ogromnych sieci nie robi się samemu. Współtworzącym sieć, miałem ogromny zespół menadżerów i tam ten, ta, ta, ten zespół placówek partnerskich był no, znaczący dla przychodu banku również.
Co przygotowałeś na start dla osób, które chcą wejść w twoją sieć?
To właśnie <laughs> nie chciałbym wszystkiego mówić, bo, bo mam nadzieję konkurencja również słucha. Natomiast takie dwie rzeczy na początku oczywiście to jest to, że program afiliacyjny, czyli program poleceń. Jeśli ktoś jest w sieci i poleca kolejną osobę, będzie miał z tego tytułu apanarze. To pozwoli mi na rozbudowę sieci w dość szybki sposób, ale i przyjazny. No bo nie poleca się osób, których się nie lubi, tak? W ogóle biznes robi się z osobami, które się lubi. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz. Bardzo chciałbym, żeby ta sieć była transparentna w, w, w swojej współpracy.
Będąc dużą korporacją, są pewne, e, pewne no, nawet niedomówienia, nazwę to w ten sposób, czy nie mówi się o pewnych rzeczach. Ja uważam, że będziemy na tyle kameralni i na tyle mm, tacy prostolinijni w tym biznesie, że jeśli coś nawet zrobię źle, no to po prostu stanę, powiem, przepraszam, no zrobiłem źle. W biznesie jest miejsce na błędy, nie ma miejsca na powtarzanie błędów. Więc to należy skorygować dany, daną rzecz, daną inicjatywę i tyle, więc na pewno transparentność też.
A co się będzie działo później, jak sieć się będzie rozwijała? Masz jakieś pomysły na to, żeby, no żeby ciągle nie było tak samo?
Mam, mam, mam dużo pomysłów. Przede wszystkim trzeba dywersyfikować, trzeba zwiększać strumienie przychodu dla partnerów, przez co i dla, wtedy i dla centrali. Od razu będzie można ubezpieczyć mieszkanie, od razu będzie można, jak się tylko kredyty odbiją, e, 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 kredytować mieszkanie. I to, to, to będzie w standardzie. Natomiast będzie dużo innych pomysłów, które nazwałem katalogiem usług dodanych. Zapraszam do sieci. On będzie cały czas rósł, więc jeśli będziemy rozmawiać, nie wiem, za pół roku czy za rok, to ten katalog będzie znakomicie większy niż z tym, co startujemy.
Ale zaczynasz od strony, na której będą oferty różnych nieruchomości.
Tak, strona, strona internetowa oczywiście istnieje. E, istnieje też cały system wsparcia partnera i jego marki osobistej już w social mediach. E, tak więc tutaj to, z tym od razu startujemy, tak.
A jakie są argumenty na to, żeby dołączyć do takiej sieci, a nie prowadzić swoje, tylko swoje małe biuro nieruchomości w danej miejscowości?
No, w grupie siła, siła, w stadzie siła, yy, bez wątpienia. Wymiana doświadczeń, które, które, yy, którymi się można podzielić, ale i które można wdrożyć, yy, słuchając kogoś innego. To jest rzecz nie, niebagatelna i yy, w obecnej sytuacji, gdzie yy, no, mamy kawałek kryzysu, tak? No, nie, nie mówmy o pełnym, po, po, o, to o tym, że jest źle, ale, ale jest kawałek kryzysu, no w, w stadzie jest lepiej i yy, można rzeczywiście czerpać te doświadczenia, o których powiedziałem.
Mhm, doświadczenie, ale też co, jak problemy się będą pojawiały, to grupa będzie mogła sobie omówić na przykład te problemy? Jakieś spotkania przewidujesz tej sieci franczyzowej całej?
Tak, zdecydowanie. Jakby nie ma, nie ma w ogóle sieci franczyzowej bez spotkań. Eee, Jak najbardziej, natomiast teraz rozwój komunikatorów elektronicznych, różnych rzeczy powoduje, że te spotkania mogą być częstsze na, na łączach internetowych i to też jak najbardziej zamierzam robić. Tak jak i spotkania takie większe z całą grupą w event po prostu.
Myślę, że tutaj jeszcze warto dodać, że osoby, które już prowadzą biura nieruchomości, to, to nie jest tak, że jak dołączą do sieci, to już nic im innego nie wolno.
No, no właśnie, mówiłem o tym partnerstwie. Wszystko wolno jak do tej pory. E, Współpraca ma polegać na tym, że osoby z Trójmiasta mogą sprzedawać w Zakopanem e, nieruchomości, e, mając bezpośrednie informacje o tych nieruchomościach i na odwrót, więc e, właśnie to na tym polega e, propozycja tej mojej sieci.
No to zapraszamy i odsyłamy adres strony internetowej
R S group kropka p l.
i tam znajdziemy więcej informacji i kontakt do Ciebie.
Tak jest.
No to zapraszamy. Ja, ja bardzo dziękuję za rozmowę. Marcin Tauber, szef sieci partnerskiej R S Group, był moim i Państwa gościem. Dzięki.
Bardzo dziękuję.
Tomasz Słodki, do usłyszenia, do zobaczenia.